Yo, yo, yo! Hello, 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 this is me, V I P M T V, Jacu Texas King of Hollywood, TikTok King. Oczywiście witajcie, moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak przegrywać w trybie... Wow! Jak przegrywać w trybie natarcie.
O!
Jak widzicie, nasz setup trafiliśmy na srebraków, gram z Akeskibidi Type trzy.
Siemano.
I mamy dwa tepeki, Mausa, Fosza, C S-a, Bata, Błyskę. Yy, co można powiedzieć o takim setupie? No jest...
Jest chujowy.
Jest średnio, bym powiedział. Przeciwnicy zajęli tamto. Fa, ja... Nie, dobra, jestem takim cfelem, zebrałem pechę za free. Bo przez przypadek chciałem na minimapie coś kliknąć, a...
Tak, faktycznie.
Klik... O, nice. Yy...
Oni już nas, już nas okrążają.
What the fuck? No, pa, pa, co to jest?
No i ten tepek tak stanął, że nawet nie mogę podjechać, nie?
Dobra, ta trójka nie jest jakaś najmądrzejsza, musicie po prostu te tyły wytrzymać. Chociaż tam jest mouse.
Вперед, вперед, они сзади, вперед.
No ty tym batem jesteś jakiś upo.
Кэс, помоги.
Jadę, jadę, jadę. Shi, nie jadę.
Ten fok jaki dziki.
Na C S dam nalot.
Przydałby się go zabić, ja mu dam pechę.
Dobra, Fosz się rozlał, ale jest G, jest G, C S nie będzie.
Zabijecie go?
Eseta full open, nie wierzę.
No jak on przeżył, nie wiem.
Кэс, помоги.
Ile on ma?
Кэс.
No jest na trzydzieści H P, z nalotu go zdejmiesz.
Nie ma go.
On mnie strzela.
No super! Tym batem. Dobra, nice. Shi uciekł. Dobra. Widzowie, jak widzicie, nie, od, yy, nie można oceniać książki po okładce i mimo naszego esportowego setupu wygraliśmy.
No, nie, kotyki.
LOL. LOL.
Kotyki zawsze przegrywają.
Yy, przebijanie i sto. Jak widzicie, poczekałem, aż się ustawi bokiem, bo jestem botem, lol.
Nie jest łatwo.
I nie potrafię przebijać bez golda. A bez golda to te fiolety też by nie potrafiły nic. Taka prawda.
Potwierdzone info. Byłem fioletem.
Ale przestałeś używać golda, nie jesteś.
Niestety.
Type trzy.
Hi- historia mojego upadku.
Dobra. Powiem, że trochę rozjazd.
Czemu się sklejasz?
Żebym ja mógł... O, she, but!
Ta przy.
Ale sportowy nalot B T W.
Kolego, nie, nie zabijesz mnie. Te, dziękuję.
Ło, to poleciało w ogóle.
Tak, widzowie, wyglądała nasza pierwsza bitwa.
A nadal trzeba do szkoły.
Zobaczcie, jak jakie niszczy.
Karon...
Aha, karaka.
O! No, cel mam misję frag.
Widzimy się w nexcie albo na podsumowaniu. Jo. Widzicie, widzowie, tak to się robi.
Szunia.
Pluton gotowania. Wygrywamy po prostu sami giereczkę. Widzimy się w nexcie. Pa!
Tylko ma...
Dobra, widzowie, druga bitewka. Mamy co? No ja lubię lewo grać bat. Mamy huragana, bat, okej. Coś na przetrzymanie, by jest jeden czołg się przydał. Jak... O, jest tepek. Hmm. Widzicie?
No, prościej będzie wam dane.
Randomy potrafią porozumiewać się bez słów. Ej, muszę w końcu H P chyba zamontować, albo tłumik.
Bez jaj.
Bo Venta, Staba, kółko to taki randomowy.
Tak, ale właśnie też dzisiaj oglądałem Kamila Zjadacza, jak grał. Właśnie grał dokładnie takim, jakim ty powiedziałeś. Trzeba chyba przewartościować.
Je, je, jakim on grał? H P, tłumik.
No właśnie takim, jak powiedziałeś. H P tłumik i H P. Nie, <laughs> H P tłumik Wenta chyba.
O, esportowy ten tryb zestaw. Zaraz pojadę na snajpę, nie będę jechał agro, bo żeby się nie zesrać. Especially when only bot is here. Kind of touchy.
No tam bo to jest.
Dobra, będzie info. Jest, dobra, grają to. Trzeba to zająć. I będzie bzyk do sfarmienia. Lol. Jedziesz tym sedesem po to? Cwajka. Wow! Ej, what the fuck? Ja miałem spota? Aha, bzyka nie ma. Dobra, zbiorę nalot, będzie, będzie dekap.
What the hell?
M one six new character we play. Oh. Na sobie force, ja nie muszę taki być. Yy, type trzy.
Bo ten kap tak średnio.
W sensie mam nalot, no nie? Eee, tylko, okej. Zdąży. S.
No i trafiłem w komunę, jestem czarny.
Kolumna Zygmunta, by, by the way.
Właśnie dokładnie jego. Ja tu nie mogę się ruszyć, dwa medy mnie kontrolują.
No i na chill ty trzymasz się. Ja zaraz wlatuję w siedemset pięć. Mam nadzieję, że będzie się obracał kolega.
Ale Sigma pestka.
Tak. E, ale nie tak, nie tak, proszę. O, siedemset pięć też. Ojej, co za pecha. No dobra, jestem botem, widzowie. Dam, dam traka.
Jestem botem, to widać.
Te dwie pechy, kurde, by zważyły na, wygra-, na żebym go kysnął, ale jestem botem jednak, sorry. Aha. Forcja nie... Dobra, pięćdziesiąt skończy. Albo nawet ja jeszcze? Nie. Kurde, to niezłe Kongo się. Ty masz bota na plec. We go pull up and ride.
No wiem, ale co ja mam zrobić?
Ride in here. Robię to every night. Jak oni stoją? Siemaś. Oj, ej, ej, ej! Pię no pięćdziesiąt, no, kolego.
Dobra, jadę po T P usza. Mogę przyjąć. Aha. He ain't gonna shoot. Skończę.
No dzięki.
O, ale się podbił w ostatniej, lol.
O, Jacu, Jacu. Coś na kacu?
Dobra, jadę, ścigam. Ach!
No nie, przebił, no. <laughs> No.
Ty, ja mam za dziesięć. Dobra, przebiję pierwszy.
To beka przebił.
Ej, kolega, nie, jest... Ko...
Przy, przez twoją gówno pechę mnie zabili, Jacu, nie wybaczę tego.
Czego? Nie. Ej, bo to jest jeszcze do przegrania.
No.
Dobra, eś.
Dobra.
Widzicie, widzowie, jeszcze jedna, bo mocno się gra.
Ale wyszedł, nie?
New character we play and bound.
Gaz jest.
Dobra, widzowie, nie ryzykuję, bo wierzę, że w następnej bitwie się rozleje. Widzicie, widzicie tutaj jest...
Cipa.
Eee, pussy. Screen końcowy. Widzicie? No, Pluton znowu gotował. No i pozdro, widzicie, medy rządzą na trybie natarcie. Grajcie medami, zajdziecie wysoko, jak widzicie jest no już tysiąc siedemset pięćdziesiąt, a idziemy ciągle w górę.
No i błyskawicami.
Pozdro, trzymajcie się, zostawcie suba i lajkacza i donata. Po!